Witam serdecznie, Marcin Góralczyk. pierwszego maja, podlot z kabiny osiemdziesiąt kilometrów. Pierwsze gołąbki już się pokazały u kolegów mocarskich w Piątnicy. No i myślę, że zaraz coś tam u nas powinno się pojawić. Włożonych trzynaście tych samców z klasyka i czterdzieści chyba cztery z gniazdówki, tam parę sztuk zostało z jajkami samic. Także czekamy na przylot. Pogoda ładna. Daszek zrobiony na kurniku. No i czekamy na gołąbki. Przedwczoraj mieliśmy podlot z kabiny również na sześćdziesiąt kilometrów. Także dla mnie udany. Z sześćdziesięciu tam chyba dwóch sztuk brakuje, trzech. Także nie jest źle. No zobaczymy, co to będzie dzisiaj. Młodzieży mamy odsadzonej czterdzieści, chyba cztery sztuki. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają. Myślę, że gołąbki zdrowe. Za tydzień pierwszy lot konkursowy. Jak będzie co wkładać, będziemy walczyć.
O, są dwa gołębie. O, jest więcej, jest. Są gołąbki. Cztery, pięć. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jest chyba siedem gołąbków z tego co widzę, lata. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No dzisiaj pierwsze gołąbki z gniazda. Czekamy na resztę. Jest szpaczka. Są dwa kolejne. Chodź, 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 chodź. Są dwa kolejne. Pięknie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jest kolejny. Chodź, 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 chodź.
Jest kolejny. Także nieźle. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No dobrze, hodowcy, także pozdrawiam, życzę udanych lotów. A tu jeszcze trzy nadlatują, także będę pomału kończył. Bateria zaraz mi padnie. Postaram się, jeśli wszystko będzie ok, nagrać coś z pierwszego lotu, relację. Także pozdrawiam wszystkich. Dzięki za łapki w górę. Subskrybujcie, jeśli wam się podobało. Udanego sezonu życzę. Pozdrawiam. Następny siada. Dobrego lotu.